Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, a muszę sobie tu jeszcze ustawić. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem na następny tydzień, czyli tydzień od 3 do 9 marca. Macie do wyboru działanie, zamierzenia, ewentualnie niezależność. Wybierajcie, zastanawiajcie się. Ja też sobie wybiorę coś na ten tydzień i daję Wam chwilkę na podjęcie decyzji. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Jeżeli nie, to miałyście czas, żeby sobie ten film zatrzymać. Ja w tym momencie niezależność i zamierzenia odsunę na bok, a zacznę czytanie od tych z Was, które wybrały działanie. Przypomnę, co przyniesie tydzień od 3 do 9 marca. Do 9 Dzień Kobiet w tym tygodniu. O, piękne, piękne rzeczy. Dziesiątka mieczy na początku, no to może nie za piękna karta, ale dwie następne, czyli kontynuacja to już cudeńko, szóstka buław, a potem dziesiątka pentakli. Dziesiątka mieczy na początku, informacja, że już pora najwyższa, aby pozbyć się energii takich właśnie smutków, smuteczków, problemów, niekontrolowanych myśli, to pójście w kierunku takiego czarnowictwa, stwarzania w swojej głowie problemów, wymyślania, dokładania też niefajnej energii do tego, co się wokół Ciebie dzieje. Dziesiątka mieczy to przypomnienie o tym, aby podążać za swoimi myślami. I jeżeli myśli będą takie smutne, problematyczne, jeżeli będziesz dostrzegała to, co może się zepsuć, to, co może nie wyjść, to będzie no jakby taki główny temat, który taki przewodni temat, jeżeli chodzi o Twoje myśli, no to niekoniecznie tędy droga. Dziesiątka mieczy przypomina, aby wszystko to, co niefajne, takie niemiłe, nieprzyjemne, zostawić wreszcie za sobą. Dziesiątka mieczy pokazuje też, że tak naprawdę dobiłaś już do dna. Już no dalej nie możesz. Pora najwyższa na to, aby wreszcie się trochę otrząsnąć. Oczywiście patrząc z boku niekiedy łatwo jest powiedzieć, zasugerować, tak? Weź się w garść, weź się w garść, rusz się, zrób coś. No niemniej jednak to od Ciebie zależy, w którą stronę będą podążały Twoje myśli. Jeżeli te myśli będą cały czas takie niespójne z Twoimi marzeniami, jeżeli sama będziesz podcinała sobie skrzydła, jeżeli sama będziesz troszeczkę się zamykała w jakiejś takiej klatce z niefajnych, nieciekawych myśli, no to wtedy może się okazać, że no te energie nie do końca będą fajne, te towarzyszące Ci energie. Wygląda na to, że uda Ci się mniej więcej uda Ci się właściwie prawie że w 100% wyjść z tych energii, bo masz tutaj zaraz energię szóstki buław, a energię szóstki buław to zwycięstwo, a więc zwyciężysz nad tymi swoimi ciemnymi myślami, przejdziesz wreszcie na tę drogę radości, cieszenia się, świętowania w gronie najbliższych, w gronie rodzinnym, w gronie przyjaciół. Będziesz celebrować sukcesy, które nagle zaczną się pojawiać i w momencie, gdy uda Ci się z tej dziesiątki mieczy wyjść i zacząć się cieszyć tym, co masz, zaczniesz doceniać to, co jest wokół Ciebie, gdy to wahadło od tego olbrzymiego nieszczęścia poprzez tą pracę nad sobą, radość i docenianie sukcesów przechyli się wreszcie na energię dziesiątki pentakli. A więc zobacz, od tej dziesiątki, która tak naprawdę dobija, która przytłacza, nagle tutaj energie Twoje skierują Ciebie w stronę dziesiątki pentakli, a więc dziesiątki, która przynosi szczęście, radość, dobrobyt, miłość, zdrowie, olbrzymie pieniądze, olbrzymie sukcesy, wspaniałych ludzi wokół Ciebie. Ważne jest, aby po prostu zmienić troszeczkę tok myślenia. Czym bardziej uda Ci się go zmienić, czym bardziej popracujesz nad takimi energiami swoimi wewnętrznymi, tym szybciej ten sukces osiągniesz. A więc jest Ci pisana tutaj olbrzymia zmiana. Dziesiątka pentakli przynosi wspaniałe rzeczy, zarówno ze strony materialnej, jak i ze strony tej emocjonalnej, związkowej. A więc pora na to, aby zmienić tutaj, zostać w energii dziesiątki, <laughs> ale zmienić miecze na pentakle. No właśnie, ósemka buław, rusz się, rób coś szybko, ciesz się, postaw na swoje emocje, na swoje energie, dostrzeż to, co wokół się dzieje, odzywaj się do ludzi, wychodź do ludzi, pozwól sobie na zaufanie swojej intuicji. Jeżeli masz coś robić, to to rób. Jeżeli myślisz o czymś, to od razu to zaczynaj realizować i wykonuj jakieś kroki, wykonuj jakieś ruchy, rób to szybko, nie zatrzymuj się w połowie, pędź, kochana. A poza tym jeszcze od kart anielskich dostałaś informację o asertywności. Broń swoich przekonań i mów tak tylko wtedy, gdy tego chcesz naprawdę. Idź i pędź, właściwie nawet tutaj ósemka buław mówi, pędź przez życie w zgodzie z samym sobą, broń swoich przekonań i gódź się na to, na co masz ochotę. Jeżeli ktoś chce Ci czegoś dołożyć, jeżeli ktoś chce tutaj też przyczynić się do jakimś mówieniem, podpowiadaniem, że coś Ci nie wyjdzie, coś Ci się nie uda, po prostu tego nie słuchaj, wyrzucaj takie energie poza siebie. Wybrałaś działanie, a karta ta mówi: podejmuj działania. <clears throat> Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Super informacja. Podejmuj działania, no właśnie, to jest ten ruch, wykonanie, ruszenie do przodu. Podejmij działania i działaj, kochana. Dziękuję Wam, dziewczyny, za to, że ze mną byłyście, że wysłuchałyście czytania na nadchodzący tydzień. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, proszę Was o zostawienie komentarza, o podpowiedź tematu i proszę Was też o subskrypcję. Następne czytanie dla tych z Was, które wybrały zamierzenia. Anielska i tarotowa karta rada. I zobaczmy, co tutaj dla Was pokazuje tarot na nadchodzący tydzień. No piękne też karty tu macie, dziewczyny. Kartę diabła, dziewiątka pentakli i dziesiątka kielichowa. Panuj nad swoimi myślami i nad swoimi uzależnieniami. Jeżeli jesteś od kogoś lub od czegoś uzależniona, dobrze byłoby, żebyś zaczęła się nad tym zastanawiać i podjęła decyzje takie, które będą działały na Twoją korzyść. Jeżeli jesteś uzależniona od czyichś rad, od czyjejś osoby, to dobrze byłoby, abyś tutaj uświadomiła sobie, że to Ty powinnaś podejmować decyzje dotyczące Twojego życia. Owszem, możemy pytać o radę, możemy wysłuchać cudzego zdania, możemy częściowo oprzeć się na pomyśle innych, skorzystać z czegoś, to oczywiście nigdy nie jest zabronione, natomiast nie zawsze coś, co pasuje innej osobie, jest dobre dla nas, a więc warto tutaj o tym pamiętać. Jeżeli masz problemy z jakimiś uzależnieniami, no to wielkimi krokami zbliża się wiosna i może pora najwyższa, aby też pooczyszczać ciało wokół siebie. Karta diabła to też olbrzymia chęć do podążania za swoimi pasjami i za swoimi namiętnościami. To informacja, że w związku, w relacji może być również bardzo, bardzo gorąco. Następna karta to dziewiątka pentakli i to energia taka dopowiadająca, uzupełniająca część informacji, które są w karcie diabła. Powiedziałam o tym, żebyś kierowała się swoim dobrem, swoimi myślami, swoimi pomysłami, a dziewiątka pentakli to przecież taka Zośka Samośka. To informacja o tym, że możesz wiele, że dzięki swojej pasji, dzięki swojemu takiemu bezwarunkowemu podążaniu za swoimi myślami i pomysłami zdziałasz niesamowicie wiele, realizujesz wszystko to, co wokół Ciebie się dzieje sama i nawet jeżeli od czasu do czasu wspomożesz się czymś pomysłem, czy jesteś zadowolona z tego, że jest ktoś wokół Ciebie, to i tak wszystko, co masz, wszystko, co osiągnęłaś do tej pory, jest Twoją zasługą i Twoim dziełem. Konsekwencja w działaniu, wiara w siebie, wiara w swoje pomysły, ponoszenie konsekwencji swoich czynów. Wszystko to w dziewiątkę pentakli jest wpisane. Ludzie, którzy są wokół Ciebie, mają się dobrze w blasku, tutaj, w tym Twoim blasku. Również chętnie dzielisz się swoim majątkiem, swoimi pomysłami, swoją dobrocią. Jesteś chętna, by pomagać. Niemniej jednak nie zapominasz o sobie i to jest bardzo, bardzo ważne. No i dziesiątka kielichów, która tutaj kończy to czytanie. Świat stoi przed Tobą otworem. Dziesiątka kielichów pokazuje, że wszechświat dostarcza Ci wszystkiego tego, czego pragniesz najbardziej. Uzupełnia te kielichy w zależności od tego, co w danym momencie jest Ci potrzebne. Nie braknie Ci nigdy pieniędzy, nie braknie Ci zdrowia, nie braknie Ci szczęścia, miłości, radości. Wszystko to, co będzie Ci potrzebne i o to poprosisz, to wszechświat Ci ześle. Dziesiątka kielichów mówi o, przede wszystkim jest to przypomnienie o tej miłości i przyjaźni i harmonii w relacji z najbliższymi ludźmi. To również dobry kontakt z ludźmi, którzy Cię otaczają, ale to także sprawy materialne i pomysły, takie twórcze pomysły, coś, co zadziewa się wokół Ciebie. Gdy tylko o tym pomarzysz, materializuje się, realizuje się wszystko to, czego chcesz, czego potrzebujesz w danym momencie. Zobacz, gwiazda jeszcze dodatkowo. Karta ta przypomina o tym, że jesteś jak ta gwiazda świecąca na firmamencie. Potrafisz świecić, potrafisz być spełnieniem marzeń i również Twoje marzenia się spełniają. Gwiazda mówi o tym, że wszechświat nad Tobą czuwa i to nie po raz pierwszy, patrząc tutaj na te karty. Karta gwiazdy to szczęście, spełnienie marzeń, to realizacja celów, to znajdowanie i otrzymywanie wszystkiego, czego chcesz. Karta gwiazdy mówi też o tym, że osoby, które Cię otaczają, traktują Cię jak gwiazdę. Jesteś osobą, którą się docenia, której nie da się nie zauważyć. Jesteś taką gwiazdką z nieba dla osób, które z Tobą żyją, które z Tobą pracują. Nic na siłę, mówią karty. Przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed Tobą wszystkie drzwi. No właśnie, zaufaj, kochana, zaufaj, że zawsze dostaniesz to, co w danym momencie jest Ci najbardziej potrzebne. Nie walcz, nie szarp się, Ty wiesz, czego chcesz i realizacja tych Twoich zamierzeń, tych Twoich wymarzonych rzeczy jest rzeczą prostą i łatwą dla Ciebie. Wybrałaś zamierzenia, a karta ta mówi: skoncentruj swoją energię, silna wola to zdumiewająca moc. Ty potrafisz przyciągać wszystko to, wszystko to, czego chcesz. To już powiedziałam wcześniej, już tutaj kilka kart o tym właśnie powiedziało. Panuj tylko nad swoimi nałogami. No ciekawe, napiszcie o tych swoich nałogach. Moim są chyba może nawet nie tyle słodycze, co niekiedy jedzenie. Lubię jeść w różnych miejscach, lubię kosztować, próbować, niekiedy niestety <laughs> w nadmiarze. No dobrze, napiszcie też o swoich nałogach, czy faktycznie takie macie, czy ten diabeł mówi tylko o waszych O Waszej niesamowitej pasji i chęci do realizacji swoich pomysłów. To też we mnie siedzi, tak nawiasem mówiąc, to właśnie czytanie wybrałam na ten nadchodzący tydzień dla siebie. Kochane, proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o zostawienie komentarza, o subskrypcję mojego kanału. Jeżeli potrzebujecie czegoś prywatnego, piszcie na maila. I teraz czytanie dla tych z Was, które wybrały niezależność. Anielska i tarotowa karta rada. I zobaczmy, cóż tutaj dla Was. Pokażę tydzień od 3 do 9 marca. Bardzo sympatyczne karty również dla Was się pokazały. Królowa Pentakli, Królowa Mieczy i Rycerz Mieczy. Kochana, będziesz w tym nadchodzącym tygodniu zarówno w energii Królowej Pentakli, jak i Królowej Mieczy. To energie ziemskie z jednej strony, to przyciąganie dóbr materialnych, to twarde stanie na ziemi, to też olbrzymia kobiecość, bo tutaj w Królowej Pentakli przecież są również energie nasze kobiece, ziemskie energie. To pomysły na przyszłość, to ludzie, którzy będą chcieli Tobie pomagać i z którymi dobrze będzie Ci się współpracowało. To również energie takiego przyciągania różnego rodzaju planów na przyszłość, realizacji, domykania pewnych kontraktów, a więc tutaj z tej strony super energia, od tej strony materialnej. Dalej jest Królowa Mieczy, a więc rozmowy, konwersacja, inteligencja, wspaniałe pomysły. Ta energia również będzie Ci towarzyszyła w nadchodzącym tygodniu. <coughs> Przepraszam, energia Królowej Mieczy to stawianie na swoim, to pewność siebie i bardzo dobre umiejscawianie swoich pomysłów w kontekście właśnie takich rzeczy materialnych, czyli realizacja, dopinanie różnego rodzaju kontraktów. Na końcu tego czytania mamy tutaj energię Rycerza Mieczy. Rycerz Mieczy może wnieść na koniec tego dnia odrobinę zamieszania. To mogą być jakieś plotki na Twój temat, być może niektórym osobom będziesz się wydawała zbyt pewną siebie, zbyt atrakcyjną, zbyt inteligentną kobietą. Na to musisz zwrócić uwagę i tym się nie przejmować. Nie daj się wciągnąć w jakieś plotki, aby nie obróciło się to potem na Twoją niekorzyść. Rycerz Mieczy może wbić jakąś szpilkę, igiełkę, która no, sprawi Ci odrobinę przykrości. Ale dobrze byłoby, tak przynajmniej podpowiadają karty, abyś się tym nie przejmowała, abyś puściła to mimo uszu. Nawet jeżeli ktoś będzie chciał Cię wciągnąć w jakiś konflikt, miej na tyle rozumu, postępuj zgodnie ze swoimi myślami, ze swoimi pasjami i nie daj się wplątać, nie daj się wciągnąć w nie Twoje problemy i w nie Twoje rozgrywki. Broń swojego zdania, mówi siódemka buław. Siódemka buław pokazuje, aby właśnie nie dać się zrzucić, wypchnąć z drogi tej takiej tego kroczenia w kierunku sukcesu. Siódemka buław podpowiada, że może Ci się wydawać w pewnym momencie, że ze swoimi pomysłami, ale również problemami zostajesz zostawiona sama sobie i niekiedy musisz twardo stawiać na swoim. Ale siódemka buław mówi też o tym, abyś nie dała się wytrącić z równowagi, abyś broniła właśnie tego swojego zdania. Nawet jeżeli w Twojej głowie poprzez jakieś uszczypliwości, poprzez jakieś czyjąś niechęć, czyjeś plotki, możesz mieć wrażenie takiego rollercoastera w energiach i emocjach, to przypomnij sobie, że Ty tak naprawdę jesteś w energii Królowej Pentakli i Królowej Mieczy, a więc jesteś osobą pewną siebie, wspaniałą, cudowną, inteligentną i jesteś w stanie postępować zgodnie ze swoimi myślami i pragnieniami. Nie daj się zrzucić z konia, z tego piedestału, nie daj się zrzucić komuś, kto no, może chcieć tutaj troszeczkę w Twoich energiach namieszać. A więc koniec tygodnia taki może być troszeczkę niefajny. Nie daj się zepchnąć, no to będzie wszystko dobrze. Karty anielskie pokazały Ci kartę córka. Odpowiedź na Twoje pytanie związana jest z Twoją córką. Jeżeli nie masz dzieci, bo jeżeli masz, no to możesz się tak odrobinę przejrzeć w niej jak w lustrze. Natomiast jeżeli nie masz, pamiętaj, że Twoje wewnętrzne dziecko też może być tą kartą określone. Zaglądaj w głąb siebie, pytaj siebie, Twoja energia i Twoja inteligencja jest w głębi Ciebie. Na tym powinnaś się opierać. A poza tym zobacz, wybrałaś niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Niech Cię tutaj jakiś rycerz mieczy nie zrzuci z siodła. Bądź na piedestale. To Ty decydujesz o swoim życiu, to Ty decydujesz o swoich sukcesach.
I nawet jeżeli będzie Ci przychodziło ich bronić w niektórych momentach, no to po prostu ich broń. Dziękuję Wam, kochane moje, dziękuję za to, że ze mną byłyście, że wysłuchałyście mojego czytania. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, proszę Was o subskrypcję, proszę Was o podpowiedź tematów, proszę Was ogólnie o zostawienie komentarza. A jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, jeżeli chcecie się dowiedzieć, cóż tutaj za rycerz mieczy chce Wam w tym życiu namieszać, piszcie, kochane, i zamawiajcie prywatne czytania. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.